Numer dziesięć. Brenda Leland. Po zniknięciu ich trzyletniej córki, Madeline, w roku dwa tysiące siódmym Gary i Kate McCann otrzymali wiele pogróżek za pośrednictwem portali społecznościowych oskarżających ich o udział w zniknięciu dziewczynki. Jeden z użytkowników Twittera, Brenda Leland, na przestrzeni dziesięciu miesięcy opublikowała około czterystu oskarżeń skierowanych wobec McCannów. W roku dwa tysiące czternastym reporter Sky News postanowił spotkać się z Leland. Zapytał ją o powód wysłania tweetów oraz poinformował o toczącym się w tej sprawie dochodzeniu Scotland Yardu. Kilka dni później Leland popełniła samobójstwo. Numer dziewięć. Dennis Marcus. Uważany za jednego z pierwszych internetowych trolli, David Mabius wsławił się w latach dziewięćdziesiątych wysyłaniem pogróżek do licznych znanych naukowców oraz ateistów. W dwa tysiące jedenastym Mabius stworzył setki kont, z których prześladował wszystkich wątpiących w istnienie Boga. Dochodzenie policyjne ujawniło prawdziwą tożsamość trolla. Okazało się również, że mężczyzna cierpiał na schorzenia psychiczne. Podczas aresztowania groził on policjantom. Numer osiem. Charles Fitch. Pochodzący z Michigan Fitch prowadził kanał na YouTube zwany eBay is a Joke, na którym propagował on pogląd, jakoby cała działalność firmy była oszustwem. Celem działania Fitcha były małe firmy korzystające z eBaya. Mężczyzna kupował ich produkty, za które odmawiał zapłaty, dokonywał obróbki fotografii sprzedawców tak, by były one kompromitujące w swej treści. Gdy Fitch został zdemaskowany dzięki dochodzeniu prywatnego detektywa, zaprzeczył on wszystkim zarzutom, twierdząc jedynie, że jego celem było demaskowanie oszustów. Numer siedem. Andrew Auernheimer, bardziej znany dzięki swemu pseudonimowi Weev. Auernheimer zyskał sławę za swe mocno seksistowskie i rasistowskie zachowania w sieci. W roku dwa tysiące siódmym Weev przeprowadził bezwzględną kampanię trollowania, która de facto zniszczyła karierę młodej i utalentowanej deweloperki gier Kay Sierry. Weev podał do publicznej wiadomości jej dane osobowe, jak również rozpuścił plotki, jakoby była ona emerytowaną prostytutką. Kobieta z powodu pogróżek wycofała się z internetu na sześć lat. Numer sześć. Benjamin Sridanku. Pisarka Benjamin Sridanku udzielała się na blogach i forach jako Winter Fox. W swych opiniach wyrażała się niezwykle krytycznie na temat twórczości innych autorów, szczególnie czarnoskórych. Na forum mającym na celu emancypację twórców pochodzących z mniejszości narodowych, Srijanku zainicjowała szczególnie ostre natarcie na pisarzy Cindy Pon oraz N K Jemisin, dotkliwie obrażając wszystkich pozytywnie wypowiadających się na temat ich literatury. Raz zasugerowała nawet, że jej rozmówca powinien zostać zgwałcony przez psy. W roku dwa tysiące piętnastym Srijanku przeprosiła za swe zachowanie po tym, jak sama stała się ofiarą kampanii nienawiści. Numer pięć. Joshua Goldberg. Goldberg sławił się jako posiadacz dużej ilości kont na wielu forach dyskusyjnych. Za ich pośrednictwem brał on udział w konwersacjach, prezentując skrajnie przeciwne punkty widzenia. Jego celem było dodatkowe zaostrzenie dyskusji dotykających już i tak newralgicznych tematów, takich jak rasizm, seksizm czy religia. Jego najbardziej znanym wcieleniem był radykalny islamista szerzący antyzachodnie poglądy.
W roku dwa tysiące piętnastym Goldberg został aresztowany za publiczne głoszenie poglądów mogących stymulować terroryzm. Udzielał on porad, jak zdetonować bombę w Kansas City. Numer cztery. Lee Rimmel. Przez ponad dwa lata Nicola Brooks, czterdziestopięcioletnia samotna matka, była przedmiotem internetowego prześladowania. Trolle umieszczały na sieci jej zdjęcia oraz podawały jej adres zamieszkania. Założyli oni nawet fejkowe konto na fejsie zawierające niecenzuralne wypowiedzi oraz nieprzyzwoite treści. W roku dwa tysiące trzynastym Brooks wygrała proces sądowy, w wyniku którego Facebook musiał ujawnić dane jej prześladowców. Okazało się, że jednym z nich był oficer policji Lee Rimmel, który jednak w wyniku złamania przez Brooks nakazu sądowego o braku kontaktów nie został pociągnięty do odpowiedzialności. Brooks zaprzeczyła, że nigdy nie zakazano jej kontaktu. Numer trzy. Robert Umbridge. Użytkownik Twittera znany jako Old Holborn zyskał międzynarodową sławę w dwa tysiące czternastym po tym, jak wykorzystał platformę do propagowania radykalnych poglądów. Umbridge rzucał niewybrednymi żartami, między innymi na temat zamordowanego chłopca Jamesa Bulgera oraz wypadku futbolowego, w wyniku którego dziewięćdziesięciu sześciu kibiców zostało stratowanych. Gdy tożsamość Old Holborna została ujawniona, okazało się, że jest nim pięćdziesięciojednoletni ojciec szóstki dzieci, Robert Umbridge. Biuro, w którym pracował, zostało zasypane telefonami żądającymi jego rezygnacji. Numer dwa. Sean Duffy. Tuż po tym, jak szesnastoletnia Hayley Bates zmarła w wyniku wypadku samochodowego, Sean Duffy zaczął umieszczać obsceniczne wiadomości na facebookowym profilu poświęconym jej pamięci. Wyretuszował on z jej zdjęć oczy, a pod zdjęciami z miejsca tragedii umieszczał ogłoszenia o sprzedaży samochodów. Innym celem Duffy'ego była piętnastoletnia Natasha McBride, która popełniła samobójstwo, skacząc pod pociąg. Duffy stworzył film na YouTube parodiujący jej śmierć. W roku dwa tysiące jedenastym Duffy został skazany na osiemnaście tygodni więzienia oraz otrzymał zakaz korzystania z mediów społecznościowych na pięć lat. Miejsce pierwsze Ryan Jennings. W dwa tysiące trzynastym wyjątkowo złośliwe komentarze internetowego trolla doprowadziły siedemnastoletniego Calluma Moody Chapmana do samobójstwa. Powodowany chęcią odwetu za utratę dziewczyny, Jennings prześladował Calluma, obrażał i groził mu. Twierdził, że wbije mu nóż w twarz i spali dom jego ojca. To wszystko okazało się zbyt trudne dla Calluma, który w efekcie skoczył do rzeki. W toku dochodzenia akty internetowego prześladowania uznano za główny powód tragedii. W ramach kary Jennings otrzymał sądowy nakaz udziału w dwumiesięcznej terapii. Jakie były najciekawsze trollowe akcje, o których słyszeliście? A może w jakiejś braliście udział? Koniecznie piszcie w komentarzach na dole. Poza tym serdecznie zapraszam Was na specjalny facebookowy live na Facebooku mediakraft kropka t v, do którego link znajdziecie w opisie na dole. Pod specjalnym przypiętym postem piszcie swoje pytania, trzy z nich. Według mnie najciekawsze wybiorę i nagrodzę koszulką. Na wasze pytania czekam do wtorku. Live odbędzie się we wtorek o godzinie siedemnastej. Powtarzam, na Facebooku mediakraft kropka t v. Ja tam na was czekam, zadawajcie swoje pytania, a póki co się z wami żegnam. Piona!